Cześć wszystkim, witam Was ponownie na kanale Czerwona Truskawka i witam Was w kolejnym filmiku. I dzisiaj postanowiłam pokazać Wam e, open box e, z e, sklepu Kaboszonaria. E, dzisiaj chciałam właśnie przedstawić Wam, e, co kupiłam w tym sklepiku. I to tak, na początek może podam Wam wizytówkę. Dostałam taką wizytówkę Kaboszonaria. To jest tak, sklep dla twórców rękodzieła, półfabrykaty, koraliki, kaboszony, akcesoria. To jest wizytówka tego sklepu. I teraz Wam przedstawię, co kupiłam, co zamówiłam i jak to wszystko wygląda. Więc rzeczy jest dosyć dużo. Za całą paczkę zapłaciłam dokładnie osiemdziesiąt złotych i przesyłka była darmowa, ponieważ od pięćdziesięciu złotych przy zamówieniu jest darmowa wysyłka, więc to jest też duży plus, bo wysyłka zwykle dużo kosztuje. Więc przesyłka była darmowa i dostałam też gratis. Także zaczynamy. Na początek przejdziemy do pierwszego woreczka. I tutaj mam tak, kilka kokardek. To jest różowa, zielona i pomarańczowa. Tutaj mamy taki zamszowy frędzelek. Można sobie go gdzieś przypiąć, jak będziemy robić jakieś różne inne rzeczy. To już nie do modeliny, ale też można go ozdobić. E, tutaj mamy e, malutkie takie, takie klamerki. Ich jest tutaj trzy, tak zamówiłam trzy klamerki dokładnie. E, tutaj mamy taką jakby Swarovskiego, tak wygląda, taki diamencik, e, koralik z takim, takie serduszko. A tutaj mam trzy szklane takie wkładki do kaboszonów. Tutaj wygląda pierwszy woreczek. Yy, kolejne rzeczy to mogę Wam pokazać od razu, jaki dostałam gratis w takim woreczku. I tutaj mam kilka zawieszek. Tutaj taką, takie kółeczko do bryloczka, kłódkę z serduszkiem, taki ładny kluczyk yy, starego złota. Yy, tutaj mam zawieszkę Amour i takie ładne, duże serduszko z jakimś wzorem w środku. Więc bardzo dziękuję za gratis. Bardzo fajnie. Następnie e, tutaj jest woreczek z różyczkami, które zamówiłam. Więc są kaboszony, mogę je wyciągnąć z woreczka. Tak. Tutaj mam najróżniejsze różyczki. Taką, taką. Zamówiłam kilka właśnie. Tutaj mam taką czerwoną. Taka śliczna, malutka niebieska. Tutaj są różowe. Takie malutkie. To jest jeszcze inna różowa. No po prostu są bardzo różne kolorki tych różyczek. Naprawdę są śliczne i nie wiedziałam, że będą aż tak wyglądały właśnie. Tak bardzo są ładnie wykrojone ogólnie.
Okej. Jest takie różne, ich jest dosyć dużo. Zamówiłam sobie sporo, żeby potem mieć. Tak. Następnie mam kolejny woreczek i to będą również zawieszki. To są duże serca. Tu mam takie serce z kwiatami w środku. Tutaj mam takie duże serce. Tutaj mam jeszcze jedno takie i tutaj mam jeszcze takie. Takie, które dostałam też w gratisie. A tutaj mam znowu kłódkę i dwie zawieszki Amour. A następny woreczek. Yy, I tutaj mam również jeszcze zawieszki. Bardzo dużo różnych zawieszek. Już Wam je pokazuję. Otworzymy woreczek, aby mogła pokazać Wam wszystko w przybliżeniu. Ok. Więc tutaj mam taką śliczną kokardkę, którą użyję do breloka. Jak się prezentuje, o. Kolejna rzecz to wieża Eiffla i ona wygląda po prostu super. Nie wiedziałam, że będzie aż tak właśnie wyglądała. To jest napis, napis France, czyli Francja. To po prostu świetna. E, następnie jest taka duża sówka i to będzie ogólnie wisiorek. Doczepię sobie do tego łańcuszek. E, następnie mam coś dla fanów Igrzysk Śmierci. Tutaj mam kosogłosa w kółeczku. Taki duży on jest, mniej więcej o taki. E, kolejna rzecz to taka zakładka do książki, to jest pióro. Coś dla fanów też czytelników. <laughs> Też właśnie do książek. To jest takie te, taki haczyk. I tutaj mam y, trzy aparaty fotograficzne i trzy wieszaczki. Tutaj mam jeszcze jedno. O. Trzy zawieszki z wieszaczkami. Następnie mam jeszcze taką dużą różyczkę. Też jest bardzo ładna. Ona jest mniej więcej w wielkości wieży Eiffla. Oboje są, obie rzeczy są bardzo duże. E, I już zostały mi trzy ostatnie woreczki. E, tutaj mam e, rzecz, która mi się naprawdę bardzo przydaje. I to są mianowicie różne łańcuszki, które zamówiłam. E, no do robienia właśnie różnych naszyjników. I tak, tutaj mamy bazę do mm, bransoletki.
Z taką kokardką, to jest takie zapięcie bardzo ładne. I właśnie tak się prezentuje baza do bransoletki, do tych tutaj kółeczek można sobie doczepić swoje charmsy z modeliny. Właśnie dużo bransoletek robię, więc mi się przydaje. I tutaj mamy już dosyć dużo różnych y, łańcuszków. O, taki łańcuszek mam. Taki długi, srebrny. I tutaj mam jeszcze dwie bazy e, bransoletek. Więc dokładnie mam razem trzy bazy bransoletek łącznie. I tutaj mam e, przedostatni woreczek. I w nim są różne bazy. Już Wam pokazuję wszystkie naraz. Yy, Okej. Więc tak. Tutaj są dwie bazy spinki. Takie jakby o. Nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa, ale takie spinki właśnie. I tutaj można sobie coś nakleić. To są takie dwie bazy. E, następnie mam bazę wsówki z takim oczkiem. Tutaj też można coś sobie nakleić. Srebrną. E, tutaj mam bazy do kolczyków. To są sztyfty. To jest takie wieczko dla, dla nas. Kółeczko do breloczka. Tutaj mam dwie bazy do właśnie kaboszonów. Tutaj zazwyczaj coś dorabiam z modeliny albo drukuję obrazek i właśnie nakładam takie kółeczko. O. Wtedy jak nakładam obrazek, drukuję i sobie nakładam to kółeczko. Dokładnie to wygląda taki medal, do medalionów bazy. I dwie bazy do kolczyków. Tak. Takie śliczne. Tutaj mam od razu zrobione już kolczyki. Tutaj są dwie kokardki, takie łączniki. A tutaj są bazy do kaboszonów. Srebrne. No i mamy ostatni woreczek i tutaj jest masa różnych zawieszek. Tutaj między innymi są takie, takie różne. Tutaj mamy właśnie takie kołko do sterowania. Tutaj jest ptaszek. Następnie jest tutaj masa innych rzeczy. To są malutkie wieże Eiffla, dużo jest różnych kluczyków, jak widzicie tutaj. Jest kotwica.
Małe sówki śliczne są. One są bardzo tanie, więc wzięłam ich dosyć dużo, bo mi się przydadzą na pewno do jakiejś bransoletki. I właśnie to są takie różne jeszcze inne, na przykład są, są miśki różne. Tak, więc różne zawieszki. I ostatnimi rzeczami to jest taki e, woreczek na prezent. O. Tak otwiera. Może coś sobie zapakować. Taki już ręcznie pewnie robiony. I ostatnimi rzeczami, które bardzo są bardzo ciekawe, nigdzie ich nie widziałam, więc sobie wzięłam. To są woreczki do pakowania. I one mają naprawdę bardzo różne kolory i wzory. Mogę Wam pokazać każdy wzór, który wzięłam. I tak, mam takie, one są półfoliowe takie. Taka krówka jakby, taki w kratkę, takie kwiatuszki. Tutaj mam jeszcze taki jakby czarny w kropki. Taki i dwa czerwone. Więc to by była cała paczka z Kaboszonaria. Bardzo dziękuję za całą paczkę. Ona przyszła naprawdę bardzo w szybkim tempie. I to by były wszystkie rzeczy, które zamówiłam. Ceny są naprawdę niskie, jest bardzo dużo promocji, bo chyba ten sklep dopiero zaczął swoją działalność. I jakby coś, to linka macie w opisie, znajdziecie tam dużo przydatnych dla Was rzeczy. No i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Jeśli filmik Wam się podobał i rzeczy Wam się podobały, dajcie łapkę w górę. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!